Jest dla mnie najważniejszą osobą na świecie, oprócz dzieci, tak?
Mhm.
Bo gdzieś jest ten, nie możemy zaburzać też rzeczywistości, bo wszyscy na przykład mówią, dziecko jest najważniejsze. Zaburzasz wtedy tak naprawdę cały wszechświat, bo jest partner i są dzieci. To wszystko musi być jednak w jednej linii, bardzo ważnej. Dla matki dziecko jest najważniejsze, ja to rozumiem, ale zapominasz o partnerze. To też będzie dobry temat, bo matki często zapominają o partnerze, pomijają go. Po porodzie stają się alienami, otaczają dziecko miłością, zapominają o tym człowieku, który stworzył też to dziecko, który był twoim przyjacielem, który też ma potrzeby, prawda? Więc tutaj to przełamywanie też jest ważne, ale to jest temat na inny podcast, który chciałabym poruszyć, bo sama w takiej sytuacji byłam. I wiem, jak bardzo przestałam myśleć o partnerze, który był samotny, który był smutny, który czuł się opuszczony. I często ci mężczyźni potem dostają na przykład na głowę i idą gdzieś w to miasto i potem my jesteśmy zdradzone i mówimy, dlaczego, przecież ja jestem taka zajebista, prawda? Więc ten kij ma dwie strony. Jeżeli chodzi o małżeństwo, uważam, że powinna to być nasza decyzja, nie powinien wpływać na to żaden rodzic, nikt nie ma prawa mówić nam, jak mamy żyć. Organizacja ślubu często kończy się rozstaniami. Organizacja ślubu, sami wiemy, że jest to tak kurwa depresyjny czas <laughs> pod względem wyboru, nerwów i wszystkiego innego, ale jest to piękna euforia z drugiej strony, jest to piękne przeżycie, ale nie wszyscy są gotowi w danym momencie na to, dlatego uważam, że żadna presja nie powinna wywoływać. Jeśli mężczyzna ci oświadcza, to masz prawo jasno stawiać zasady. Okej, będę twoją narzeczoną, ale chciałabym, żebyśmy ślub wzięli za 2-3 lata. Nie jestem dzisiaj gotowa, z chęcią przyjmuję twój pierścionek, ponieważ przyjmuję twoją miłość, kocham ciebie, ale zróbmy to, bo tak uważam. On powie, dobra, to za 2. Okej, to jest nasz półśrodek. Nie możemy od razu rzucać się, oddawać mężczyźnie całości siebie. Nigdy, nawet facet nie powinien oddać całości siebie. Zawsze mi mówiono, że trzeba zostawić coś dla siebie. I to jest bardzo ważne. Nie pokazuj całej dupy. Bo mimo, że się kochamy, to jednak ta namiastka ciekawości, jak i takiej tajemniczości twojej osoby jest bardzo istotna, bo ona zawsze będzie takim bodźcem, który będzie sprawiał, że będziesz chciał dowiedzieć się więcej, będziesz chciał podążać za tą osobą.
Mhm.
I uważam, że tym drogowskazem, tym rycerzem na białym koniu i tą roszpunką i tym cudownym romansach, które oglądamy i tych filmach, w które się zanurzamy, najważniejszy jest rozsądek. Czy jesteś po ślubie, czy nie, nie ma to znaczenia. Jesteś tak samo wartościowym człowiekiem. Ale najważniejsze, żebyś nie podlegał presji tego, że musisz to zrobić, że ty musisz być panną młodą, że ty musisz teraz, bo skończyłaś 30 lat, że ty musisz teraz, bo będziesz starym kawalerem, że ty musisz teraz mieć dziecko, bo będziesz starą mamą, a ty będziesz emerytem, jak będziesz. Najważniejsze jest to, żeby w życiu czuć miłość i wiedzieć, że człowiek, który, no to wiesz, to jest też ryzyko, bo bierzesz ślub i tak naprawdę kochasz kogoś, ale nie wiesz, kim będzie ten człowiek za parę lat. Życie niestety reflektuje pewne rzeczy i uważam, że powinniśmy bardziej świadomie podchodzić do decyzji małżeństwa, rodzicielstwa, które nie jest zaskakujące, bo czasami zaskakuje, prawda? Są różnego rodzaju wpadki i uważam, że miłość i poznanie tego partnera w przeróżnych sytuacjach, kiedy trzyma twoją głowę, jak żygasz do kibla, I nie brzydzi się i pomimo, i wiesz, to jest piękne tak naprawdę, wiesz, bo sama wiem, jak żygałam do kibla po zatruciu winem i byłam trzymana za głowę i w ogóle nie było problemu i ktoś się mną opiekował.
O.
To są sytuacje, w których wiesz, że ten człowiek będzie z tobą zawsze, bez względu na to, czy będzie tak, czy będzie inaczej.
Czy się zażygasz, czy nie? <laughs>
I żeby był dumny, wiesz.
No.
I najważniejsze jest to, tak puentując całą tą sytuację, żebyśmy byli kowalami swojego losu i podejmowali słuszne decyzje, bo wszystkie decyzje, które podejmiemy pod wpływem innych, to my za nie będziemy zawsze rozliczani i to życie nas za to rozliczy. Także czy z pierścionkiem, czy bez obrączki, najważniejsze, żebyście byli szczęśliwi, bo papierek to tylko papierek, a jednak tylko papierek. I w zależności, którą opcję chcecie wybrać, ale wybierając opcję, wybierzcie tą, gdzie jest taka naprawdę prawdziwa miłość, która jest, ona się zdarza. I w wielu z nas jest, tylko czasami boimy się kochać. I taka jest prawda.
Kocham cię, Zuzia.
Kocham was. <laughs>